Brałaś udział w Tańcu z Gwiazdami. Jak wspominasz tą przygodę?
Ojej, to już było dawno. No, to była, w sumie z biegiem czasu teraz zmieniło mi się nastawienie, że to była naprawdę super przygoda. Wcześniej myślałam, że to faktycznie no, były hejty i, i sporo osób faktycznie no, nie popierało tego, jak tańczę. Ja też uważam, że nie byłam w tym dobra. Ale teraz myślę sobie, że to była naprawdę piękna przygoda. Dostało mi się trochę po tyłku, ale myślę, że to tylko przygotowanie do tego, co się dzieje teraz, więc bardzo jestem wdzięczna.
No to skoro widzieliśmy ciebie w Tańcu z Gwiazdami, to ja się zastanawiam, kiedy, kiedy wystąpisz w Twojej twarzy. Brzmi znajomo.
Ojeju. Um, myślę, że... To znaczy dostawałam już propozycję, tylko na razie muszę przyznać, że odwoływałam ten udział, dlatego że no, chciałam się skupić na mojej muzyce. I, i myślę, że teraz to jest idealny czas, kiedy mogę stworzyć nową płytę. No i teraz jak tworzę piosenki z trzech słów z różnymi artystami, to naprawdę jest to czasochłonne i żeby ustawić wszystkich artystów w dany, na dany dzień, to naprawdę wymaga to dużo, może nie pracy, ale po prostu poświęcenia z jednej i z drugiej strony. Ale cieszę się, że ludzie tak dobrze to odbierają i, i że potem jak dana piosenka się spodoba, to możemy stworzyć ją w całości i tak naprawdę to od ludzi zależy, bo to, to ludzie wszystko napędzają, to im jestem najbardziej wdzięczna za to wszystko.
Ale gdy, powiedz mi, czy jeśli chodzi o ten program Twoja Twarz, czy gdyby znowu pojawiła się propozycja, to jest szansa, że zobaczymy cię tam?
Szansa zawsze jest, nigdy nie mówię nigdy, ale na razie myślę, że totalnie spełniam się muzycznie i teraz jest naprawdę bardzo dużo pracy, takiej, którą kocham i po prostu uwielbiam być zmęczona przez to.